Walka się rozpoczyna ze Angry Birds Epic część ós... Czekaj chwila. Siódmą, przepraszam, nie ósmą. To jest ós... To jest ósma... O? Ja się myślę dobrze. Czyli to jest ósma część już tej... Nie, siódma, Jezus! Siódma część z tej serii. I bardzo jeszcze mam tu wiele do roboty i... Um, dobra, trzeba wygrać z tymi pirat... piratami. Trochę, musimy zaraz wygrać. Jak ty się odzywasz? To nie jest twój głos. Dla bomby trzeba kupić nowy ten, e, ten, te H P. Ty, czy to chcesz srać, czy co tam mm, robisz? I ta też, i ten też umiera już też. Ulu. Ła, ła, tak się odzywają. Ła. I ty też umierasz, dobra, jest git. Udało nam się wygrać tą rundę. Jest! Tak, okej, udało nam się. Bardzo, bardzo dobrze nam idzie. <laughs> Bardzo, bardzo dobrze. Dobrze, dobrze. Dwie gwiazdki? Za co? Nie wiem za co. Eee. Nikt się to o tym nie przejmuje. I tak, i tak to będzie tylko krótki odcinek, bo tylko chcę zrobić te morze i idziemy na pustynię na następnym odcinku. Mm. Jej! Rozwaliliśmy statki. Teraz ten drugi statek. No teraz trzeba rozwalić tych facetów. <laughs> Nie, czemu? Dobra. A to reklama jest. Jak patrzy coś innego. Też tam patrzę z tyłu, nie? Teraz pada deszcz i ja to patrzę, a tu też pada deszcz i tak patrzę tu. Dlatego ile ten ma H P? U, bardzo dużo. Bardziej się opłaca zabić grubasa najpierw, ponieważ grubas bardzo dużo daje te H P. Już grubas nie żyje. Świetne. Grubas. Grubas już nie żyje. Tak. Dobrze go trzeba było. Tak dawać i... I... Bum.
Dobra. I teraz dużo i teraz będziemy mogliśmy zdobyć. Jest! Bardzo dobrze idzie nam grać tę grę. I dwie gwiazdki znowu. Dlaczego? Za co? Dobra, mamy git. Teraz trzeba zabić naszego wroga. Prince Porky! Ty, ty, ty. Uuu! Trzeba zabić go. O nie. Cze- trzeba go zabić. Jestem z moim psem i trzeba go zabić. I mój pies mi, mi pomoże z tą walką. Z Princem Porky. Prince Porky. Oh no. Du, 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 du. O nie. Creeper. O. Trzeba użyć naszej specjalnej broni. Coś lepsze niż specjalna broń? Zobaczycie. Trzeba walczyć i zabić te. I zanim jeszcze zaczniemy to sprint. Na razie, na razie. Prince, Prince Porkiego dajemy bardzo dobrze. A Matylda też da nam te tarcze. Bo jest trochę tam też niemożliwe trochę to zrobić. Ludzie mogą użyć taka do tej walki, ponieważ tak to by od razu ich by wszystkich zabił. Nie wiem, nie, nie wiem czemu ja wybrałem ten roster, ale Prince Porky jest najłatwiejszy z tych wszystkich chyba. Dobra. I niech się walnę kogoś innego. What the hell? On jeszcze żyje? I Matylda zabiła go i jest dobrze. Jej. Jej. I zacząłem zamordować tego ptana i jest. Jej. Udało się. I to by było na koniec tego odcinka ze Co? Tyle. O, co jakaś skrzynia jednak. I to by było na tyle ze dzisiejszego odcinka ze Angry Birds Epic. No, Angry Birds Epic. Świetnie. Bardzo świetnie.
Toń, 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 toń. O, jej, mamy blusy. Ej, ja już potrzebuję pomocy. Jej, świetnie, jesteśmy nowy ten. Jesteśmy żółty klucz i blusy dołączyli do nas, jej. I jakieś orły. Okej, trzeba to blokować. A ile ja mam w ogóle tych randomowej walki tutaj wchodzimy. O Jezu, mam jeszcze do wiele, wiele, wiele jeszcze do zdobycia. Tak jest, dlaczego tyle aż tak? Dobra, a trzeba teraz... O, no broń dla Matyldy, nie będzie, dobra. Okej, jest dobra. Teraz mamy blusy do naszej drużyny i... Patrzę na blusów, nie? I tak... Hmm. Okej, dobrze. Okej. Tak, trzeba to wyrzucić jak zwykle. Hmm, zwykle. Moje, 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 moje prezenty nic nie dają. Oni tylko chcą wyrzucić moje prezenty jak zwykle. <laughs> Tylko chcą mi wyrzucić. Nie chcą mi dać nic. <laughs> I tak, to będzie koniec odcinka, więc nara.